Witam serdecznie. W dzisiejszym odcinku chciałem porozmawiać trochę o zasadach żywienia naszych karpi. Na pewno powiedzieć trochę o takich ogólnych zasadach, którymi należy się kierować, ale także o swoich spostrzeżeniach i doświadczeniach, które tutaj przez ten czas, kiedy już hoduję te moje ryby, które nabyłem. No bo na pewno trzeba się kierować takimi ogólnymi zasadami, które gdzieś tam są ogólnodostępne w hodowli karpi koi, ogólnymi zasadami żywienia, ale też należałoby spojrzeć zawsze na specyfikę własnego oczka, własnych ryb i dostosować je do warunków, które mamy u siebie. No i z tych takich dodatkowych czynników to będzie na pewno specyfika naszego oczka, czyli system filtracji, jaką on ma wydajność, wydolność, czy potrafi odfiltrować tyle toksyn w postaci amoniaku, azotanów, jaką mamy obsadę ryb, jak dużo ich jest, jak duże są, czy jest to mieszanka ryb mniejszych z większymi. Tutaj też może mieć to wpływ na specyfikę, w jaki sposób powinniśmy je karmić. No i tak zaczynając od tych ogólnych zasad karmienia, można podzielić w zasadzie sezon karmienia na zimę i lato, czy sezon ciepły. Zimą właściwie nie powinniśmy karmić ryb, gdyż ich cały system przemiany materii spowalnia wtedy i generalnie ryby powinny być przystosowane, czy są przystosowane do przetrwania zimy właśnie bez pobierania jakiegoś takiego dodatkowego pokarmu wysokobiałkowego, więc one żyją sobie na tym, co sobie tam uskubią, tu jakiegoś glona znajdą, czy jakiegoś robaszka, generalnie nie pobierają za dużo pokarmu, choć wiem, że niektórzy karmią też zimą. No różne są podejścia. Ja swoich ryb tutaj nie karmię. Zaprzestaję karmienia w okolicach połowy listopada i właściwie do kiedy woda nie osiągnie, temperatura wody nie osiągnie 10 stopni, czyli jest to w okolicach końcówki marca, zależy od pogody. Do tego czasu w ogóle nie karmię moich ryb. No i sezon ciepły, czyli tak jak już wspomniałem, gdzieś końcówka marca, początek kwietnia, kiedy woda zaczyna ogrzewać się do 10 stopni, kiedy osiąga już tą temperaturę, wtedy możemy zacząć podawać dodatkowy pokarm. Ja tak robię u siebie. I tutaj mamy już podział na kilka takich, powiedzmy, mniejszych sezonów w trakcie tego trwania tego ciepłego okresu. Wiosna i jesień. Tutaj możemy podawać karmę, która ma mniej białka na początek, żeby tak powoli zacząć rozkarmiać ryby. Ona jeszcze nie na full, ich system przemiany materii nie pracuje, więc tutaj też nie chcemy im spowodować jakichś problemów, trudności tutaj w trawieniu, więc taką karmę z zawartością białka o mniejszej ilości właśnie tego białka w karmie. Dodatkowo na wiosnę to, co ja jeszcze robię u siebie, to jest podaję tą karmę właśnie o mniejszej zawartości białka, dodatkowo jeszcze tonącą, ponieważ z zachowania moich ryb zaobserwowałem też to, no pewnie nie tylko moich, ale tutaj podaję przykład z mojego oczka, gdzie one właśnie w tych temperaturach jeszcze niższych są mniej aktywne, bardziej trzymają się dna i nie chcę takich też zachęcać specjalnie tą karmą, czy zmuszać do wychodzenia pod powierzchnię. One się tam gdzieś czują jeszcze komfortowo w niższych warstwach wody, więc specjalnie wtedy podaję karmę właśnie tonącą. Tonąca karma o niskiej zawartości białka, one wtedy sobie ładnie ją skubią z dna i tutaj właśnie tak zaczynam karmić w tym pierwszym okresie. Kiedy robi się trochę cieplej, przechodzę już na karmę o wyższej zawartości białka. Nie jest to jeszcze full karma na najcieplejszy sezon, ale już taka z wyższą zawartością niż ta, którą podawałem na wiosnę. Jest to karma pływająca. Ryby też zaczynają pływać bardziej już przy powierzchni i wtedy możemy już podawać taką karmę. Ja tak przynajmniej podaję, ale też nie podaję samej tej karmy, bo mieszam ją jeszcze z tą karmą tonącą, dlatego że jeżeli też mamy mieszankę ryb mniejszych, większych, czasami ta presja ich wywierana na karmienie u jednych jest mniejsza, u drugich większa. To też może zależeć od charakteru ryb. Niekiedy to te mniejsze ryby wygrywają walkę z tymi większymi. Ale generalnie daję tą mieszankę pływającą i tonącą, dlatego żeby każda ryba gdzieś znalazła dla siebie trochę pokarmu, żeby nie było tak, że ryby zjedzą pokarm, a dla innych na przykład nie zostanie nic. Więc tutaj też używam tego mieszania tych pokarmów pływającej i tonącej właśnie w tym okresie sezonu. Powiedzmy, że to jest gdzieś maj, początek maja. Dopóki woda gdzieś nie osiągnie temperatur w granicach między 15 a 20 stopni. Tak pod 20 stopni raczej bym powiedział. Dopiero w tym momencie przechodzę na karmę tą już full białkową. Jeśli chodzi o rodzaje tych karm, wyglądają one w ten sposób. To jest karma o niskiej zawartości białka, właśnie ta tonąca. To jest jakieś 33% białka. Tutaj karma taka przejściowa, 36% białka pływająca, więc kiedy zaczynam karmić w tym trochę cieplejszym okresie, to mieszam te dwie karmy i niektóra opada na dno, niektóra pływa, także wszystkie ryby, kiedy one jeszcze na full nie są tak aktywne, to wszystkie ryby pobierają pokarm.
I tutaj karma już taka na full, najcieplejszy sezon, pełne białko 40%. I to jest karma, którą wykorzystuję przez większość sezonu, aż do jesieni, kiedy woda nie zacznie się ochładzać. No i w ten sposób docieramy gdzieś do jesieni. Jak już woda zacznie się ochładzać, to wtedy właśnie jakby odwracam ten cykl wiosenny, czyli przechodzę powoli na karmę taką troszkę mniej białkową i zaczynam karmić też w mniejszych ilościach, aż dochodzę do punktu, gdzie karmię już tylko tą opadającą karmą i kończę karmienie wtedy gdzieś w okolicach połowy listopada. Jeżeli chodzi o ilości tych karm, to na pewno tak, znowuż zależy to od sezonu. I w tym pierwszym momencie, w początku sezonu karmię tak 2-3 razy na tydzień. Czyli zaczynam powoli, rozkarmiam te ryby. To jest jedno karmienie dziennie w ilości około, ciężko mi teraz tak określić podług mojej liczby ryb, czy ich rozmiaru, ale staram się generalnie karmić je tak około 2% ich masy. Tak mniej więcej sobie wykalkulowałem, ile tu mam kilogramów ryb i bodajże 30 około gram podawałem karmy w tym okresie wiosennym, więc tam mamy tak, tam nawet zmniejszam ten stosunek, bo to jest tak zalecane między 1 a 3% masy ciała, więc tak zaczynam od tego 1% i kończę gdzieś tam w lecie na 3% masy ciała dziennie. Więc jedno karmienie, około 1% masy ryb i tutaj właśnie tak zaczynam ten sezon wiosenny. Później zwiększam tą intensywność, aż dochodzę do karmienia jeden razy dziennie. I tak trzymam się, dopóki też na tej karmie już o wyższym zawartości białka, dopóki właśnie woda nie osiągnie około 20 stopni. Jak już przechodzę na karmienie tą full białkową karmą, kiedy mamy już te około 20 stopni w oczku, to wtedy obserwuję też, jak ryby są aktywne, jak pobierają ten pokarm. Jeżeli widzę, że one już zaczynają tak pochłaniać i po prostu aż się gotuje podczas karmienia, to zaczynam karmić 2 razy dziennie i wtedy dodatkowo monitoruję też parametry wody, bo tutaj właśnie kwestia jest jeszcze tego, jak wydajny jest nasz filtr, czyli nie dość, że ryby, wiadomo, nie możemy ich przekarmić, musimy obserwować, ile one jedzą, żeby nie jadły za dużo, czyli taka zasada, to co zjedzą w 5 minut, to jest też dobre określenie, Bo możemy im sypnąć tą karmę, jeśli w 5 minut sobie z nią poradzą, znaczy, że to jest wystarczająco. Na masę ciała jest to trudniejsze. Ja starałem się tak dobierać tą ilość karmy po tej masie ciała. Czasami te ryby nie zjadały mi tego w 5 minut, ale wiedziałem, że karmię na tyle mało, że jednak zostawię im to na pół godziny. One sobie z tym poradziły w pół godziny, więc wiedziałem, że muszę im tą ilość wystarczającą też zapewnić, bo to zależy też od ich aktywności. Czasami one w 5 minut wszystko pochłoną, a czasami zajmie im to pół godziny, zależy od temperatur, zależy od tego, jaki jest to moment sezonu, jak są aktywne. Więc tutaj te dwie zasady, gdzieś trzeba to wypośrodkować i znaleźć u siebie jakiś złoty środek. Dodatkowo właśnie monitoring tych parametrów w tym okresie najcieplejszym, gdzie już przechodzę na karmienie 2 razy dziennie, a nawet 3 razy dziennie. I tutaj wtedy ważne jest, że raz obserwować ryby, a dwa sprawdzać parametry wody, bo możemy sobie zrobić problem taki, że jeżeli nasz filtr nie jest dość wydajny, jego wydajność nie jest jakby na naszą wielkość naszego oczka wystarczająca, to wtedy możemy mieć problem z podwyższonymi stężeniami amoniaku lub azotanów. Więc tutaj sprawdzamy sobie też ten poziom. Jeżeli wszystko jest ok, to możemy to utrzymywać. Ja ostatnio miałem sytuację, gdzie przeszedłem na 2 karmienia już dziennie i wtedy zbadałem parametry, miałem podwyższony lekko amoniak. U mnie to też mogło wynikać z tego, że kilka tygodni temu, tam 3 tygodnie temu zakończyłem leczenie FMC, które mocno wpływa na filtr, właściwie zabija bakterie w filtrze i uruchamiałem go jeszcze raz, więc może on nie zyskał jeszcze stuprocentowej wydajności. Więc lekko podwyższył mi się ten amoniak, więc troszeczkę zwiększyłem tutaj dopływ wody, żeby więcej tej wody troszeczkę wymienić. Przeszedłem na jedno karmienie z powrotem i dzisiaj sprawdzałem i poziom jest już ok, więc wracam do karmienia 2 razy dziennie. Ale właśnie ta kontrola tego parametru jest tutaj ważna, żeby to monitorować, żeby nie doprowadzić do jakiegoś zatrucia tutaj wody w oczku. No i teraz tak, czy nasze karmienie ryb tutaj kończy się tylko na tych takich gotowych karmach, które możemy nabyć? No nie do końca, bo możemy też urozmaicać tą dietę rybom. Czasami jakieś owoce typu arbuz lub warzywa, sałata, ryby też potrafią tutaj ładnie jeść, ale to musi stanowić tylko taki dodatek do tej diety, to nie może być podstawa ich żywienia. Więc ja próbowałem z sałatą, u mnie sałata tak nie bardzo, arbuz też tak średnio, ale bardzo lubią przysmaki typu krewetki, typu mączniki suszone, jeszcze kilka innych, mam taki miks różnych takich suszonych przysmaków dla karpi i one to bardzo fajnie też jedzą. A to w takiej formie dodatku, gdzie nieraz sobie im tam rzucę dla takiej urozmaicenia ich diety, ale nie jako podstawowy składnik ich żywienia. Jeżeli Wam się podobał ten film, to dawajcie łapkę w górę, klikajcie subskrypcję i dzwoneczek, żebyście byli na bieżąco. Piszcie w komentarzach, jak Wy karmicie swoje ryby, jakie macie na to sposoby, jak do tego podchodzicie i widzimy się w kolejnym odcinku.